W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Stacja pierwsza. Każdy z nas ma swój początek, chwilę, która była pierwsza, ważna, najważniejsza. Chwilę, od której wszystko się zaczęło. Początek życia, ale także początek umierania. I chyba nigdy nikt do końca nie potrafi odpowiedzieć, czy narodziny są początkiem śmierci, czy śmierć jest początkiem życia. Stacja druga. Nikt z nas nie ma innego wyboru. Nikt z nas nie może zmienić daty swoich narodzin i nikt nie może zmienić daty śmierci, ostatecznego odejścia z tego świata. Ale środek leży już tylko od nas samych, bo Bóg podarował nam wolną wolę. Nigdy nam tego daru nie odebrał. Stacja trzecia. Wiele pokoleń znało marzenie o nieśmiertelności. Ludzie chcieli być wieczni, młodzi, piękni, a to nie jest możliwe. Ciało jest uwikłane w materię, a ta jest śmiertelna. Ciało jest piękne, ale tylko przez chwilę. Dusza jest piękna. To jest jedyne piękno, które nie przemija. Stacja czwarta. Ta, która dała życie, ta, która jakby nas stworzyła, ta, która ciągle jest z nami. Miłość za nic, miłość zawsze i wszędzie. Miłość bezwarunkowa, jedyna, niepowtarzalna, prawdziwa, miłość zawsze obecna. Stacja piąta. Człowiek jest wielki, ponieważ jest wolny. Człowiek jest wielki, kiedy kocha, pod warunkiem, że robi to dobrowolnie. Dobro wymuszone przestaje być wielkie i piękne.
Stacja szósta. Tłum jest ślepy. Tłum jest podatny na nastroje, chwilowe uwarunkowania. Tłum potrafi być bezlitośny, bezwzględny. Miłość potrafi wyjść z tłumu. Miłość potrafi czynić dobro. Stacja siódma. Moda na narzekanie. Można być niezadowolonym ze wszystkiego, z wyglądu, ze stanu zdrowia, wysokości pensji, z działań polityków, nawet z pogody. Sztuka, żeby być niezadowolonym z siebie. Stacja ósma. Wokół nas tak wiele łez, cierpień, dramatów. Wokół nas tak wielu ludzi, którzy utracili radość i chęć życia. Dobrze, gdy potrafimy widzieć te łzy, cierpienia, dramaty. Gorzej, gdy źródłem tych łez, cierpień, dramatów jesteśmy my sami. Stacja dziewiąta. Zgodzić się na samego siebie, na czas, który ciągle płynie, który zabiera młodość, siły, zdrowie. Zgodzić się na zmarszczki, siwe włosy, niedolężność nóg, trzęsące się ręce. Zgodzić się na wszystkie pory życia. Stacja dziesiąta. Młody człowiek jest sprawny, samowystarczalny. Stary człowiek jest coraz bardziej niedołężny, niesprawny. Potrzebuje pomocy innych w domu, w szpitalu, przy ubieraniu się, przy załatwianiu podstawowych potrzeb. W pewnym momencie starość jest jedynym wyborem. Stacja jedenasta. Starość także może być piękna. Pokazał to święty Jan Paweł drugi. W końcówce jego ciało było całkowicie niesprawne, unieruchomione, ale w jego oczach było widać duszę, która ani trochę się nie postarzała. On wiedział, że nie można zejść z krzyża. Stacja dwunasta. Każda podróż ma swoją metę, swój cel. Życie człowieka też jest podróżą. Ono też ma swoją metę. Śmierć to jest brama, przez którą trzeba przejść, aby wejść w życie.
Stacja trzynasta. Jakie życie, taka śmierć. To mądrość naszych przodków. Oni wiedzieli, że ten, kto pięknie żyje, ten też pięknie umiera. Pokazał to Jezus. Pokazywali to święci. W oczach wielu umierających widać jakiś dziwny, nieziemski spokój. Jakby już widzieli szczęście, ku któremu wędrowali. Stacja czternasta. Piękne są groby, na których umieszczono krzyż, o ile nie są tylko pobożną dekoracją, o ile są potwierdzeniem życia konkretnego człowieka, którego ciało umieszczono w tym grobie. Bo krzyż zawsze jest znakiem największej miłości. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Chwała Bogu Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jako było na początku, i teraz, i zawsze, i na wieki wieków. Amen.